Bo pierwsze pytanie, które się nasuwa. System prawny przyjazny arbitrażowi, czyli komu? Komu? Arbitrom? Instytucjom arbitrażowym? No bo jeżeli ja słyszę, że należałoby iść w kierunku, w którym instytucje arbitrażowe miałyby większy od stron wpływ na powoływanie arbitrów, to rzeczywiście z punktu widzenia instytucji arbitrażowych takie rozwiązanie byłoby niezwykle przyjazne. Z punktu widzenia autonomii stron, ochrony autonomii woli stron zaangażowanych w arbitraż miałbym co najmniej poważne wątpliwości. Pełnomocnikom, stronom, czy jakiemuś abstraktowi, metodzie rozwiązywania sporów, która jest ex definitione lepsza niż rozwiązywanie sporów przez sądy powszechne? Czy arbitraż niesie ze sobą taką immanentną, niewymagającą dowodu wartość, aby z powodu tej wartości warto było, aby system prawny był mu sprzyjający i przyjazny? Czy taką tezę możemy przyjąć bez dowodu? Oczywiście w literaturze przedmiotu pojawiają się uzasadnienia takiej tezy. No, słyszymy, że arbitraż jest szybszy, tańszy, no i po trzecie sprzyja lepiej niż system sądownictwa powszechnego ochronie zasady autonomii woli stron. Jeżeli chodzi o szybkość i koszty arbitrażu, to pozwolę sobie w tej kwestii się nie wypowiadać, bo wiemy, że co najmniej jest różnie. Na pewno nie jest tak, że z założenia postępowania arbitrażowe są szybsze i są dla stron mniej kosztowne. Wręcz przeciwnie, w wielu przypadkach praktyka wskazuje na to, że są kosztowniejsze i trwają dłużej. Ochrona autonomii podmiotu. Rzeczywiście w ramach postępowania arbitrażowego strona może realizować swoją wolność w większym stopniu niż w postępowaniu sądowym. Ma wpływ na wybór arbitra, ma wpływ na wybór forum, miejsca arbitrażu, procedury arbitrażowej. To jest rzeczywiście chyba ta wartość, w stosunku do której arbitraż jest jedynie instrumentem, a zatem stawiam tezę, arbitraż jako taki nie jest wartością, jest instrumentem do realizowania pewnej wartości i to wartości dosyć silnie umocowanej, bo wartości umocowanej konstytucyjnie, to jest wolność jednostki. Przełożona na kategorię prawa prywatnego oznacza autonomię woli. Oznacza autonomię woli, jedną z podstawowych zasad w prawie cywilnym. Arbitraż jest wartością o tyle, ile stanowi instrument realizowania tej wartości. Czasem stanowi, czasem nie stanowi. Czasem stanowi w stopniu większym, czasem stanowi w stopniu mniejszym.
Pojawia się pytanie, co to znaczy system przyjazny arbitrażowi? Otóż przebieg dzisiejszej dyskusji wyraźnie wskazuje, że te cechy systemu przyjaznemu arbitrażowi obejmowałyby duży zakres swobody, swobodę kształtowania zarówno procedur, jak i wyboru miejsca prowadzenia postępowania arbitrażowego, a także niewątpliwie istotnym elementem tego systemu byłoby dążenie do ograniczenia ingerencji sądu państwowego. Tutaj pojawiają się postulaty natury technicznej, to jest postulat jednoinstancyjności, no to, o czym mówił pan mecenas Krużewski, to, co niektóre systemy prawne proponują, a mianowicie możliwość zrzeczenia się prawa do skargi o uchylenie wyroku sądu polubownego, ograniczenie badania z punktu widzenia klauzuli porządku publicznego. To są postulaty techniczne, które stawia się przyjmując założenie, że bierzemy udział w wyścigu, w którym nagrodą jest miano systemu prawnego przyjaznego arbitrażowi. To wszystko da się sprowadzić do wspólnego mianownika. To się da sprowadzić do wspólnego mianownika wiary w samoregulację arbitrażu. Wiary w samoregulację arbitrażu. Jeżeli przeanalizujemy te wszystkie cechy, to dojdziemy do wniosku, że systemem idealnym byłby system, w którym ustawodawca w gruncie rzeczy pozostawia arbitraż samemu sobie w wierze, że ten arbitraż dokona takiej samoregulacji, dzięki czemu będziemy mieli system przyjazny, no i optymalny z jakiegoś punktu widzenia. Otóż ta teza wydaje mi się w najwyższym stopniu wątpliwa, może lepiej by było powiedzieć idealistyczna w swoim założeniu. No, główną przyczyną, dlaczego tak uważam, jest obserwacja praktyki i niewątpliwej tendencji do autonomizowania się interesu arbitrażu, czy też środowiska arbitrażowego, czy też środowiska arbitrów. To nie jest zjawisko specyficzne. Tu arbitraż nie różni się bardzo od innych systemów czy grup społecznych. No, autonomizują się na przykład interesy korporacji zawodowych, prawda? Ten interes w pewnym momencie odrywa się od interesu, któremu powinien służyć. Myślę, że z punktu widzenia rozważań dotyczących arbitrażu, no to dwa źródła mogą tego być. Albo fakt, że poglądy przyjmowane w środowisku arbitrażowym są kształtowane przez najwybitniejszych przedstawicieli tego środowiska, w związku z czym oni sami przyjmują pewne idealistyczne założenie, że arbitraż jest tak samo dobry jak oni sami. No albo drugie założenie mniej idealistyczne, że po prostu stoją za tym interesy i to interesy wprost, powiedzmy sobie, interesy ekonomiczne.
Dlatego też uważam, że wiara w samoregulację arbitrażu powinna być bardzo ostrożna. No, nie chciałbym, żeby te twierdzenia były gołosłowne. Mógłbym rozwijać je dosyć długo. No, chciałbym posłużyć się dwoma przykładami. Pierwszy to jest ewolucja, czy też kierunek rozwoju, który przeszedł i w którym podąża arbitraż inwestycyjny. No, jeżeli spojrzymy na arbitraż inwestycyjny, to pewną specyficzną dziedzinę arbitrażu, który rzeczywiście przeszedł ewolucję w kierunku co najmniej niebezpiecznym, w kierunku takim, że dziś wiele państw, i to państw na różnym stopniu rozwoju społeczno-ekonomicznego, rozważa wycofanie się, czy też już takiego wycofania się dokonała z wiążących je umów, poddających spory między nimi a inwestorami arbitrażowi dotyczącego rozszerzania zakresu związania klauzulą arbitrażową. To jest jeden z tematów, który poruszaliśmy na niedawnej konferencji krakowskiej. To jest cały zespół różnych stanów faktycznych, w których orzecznictwo arbitrażowe stara się przypisać związanie klauzulą arbitrażową stronom.